If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siemka, to był pierwszy odcinek z kamerki. Mnie widzicie, jak wyglądam? Piękny jestem. I tak, y, dzisiaj zagramy znów Valorant. Część piąta. Y, odcinek piąty, chyba. I tak, y, zobaczmy, co jest dzisiaj w sklepie, ale dzisiaj już był jeden odcinek. I to jest to samo, co było. Tak, to samo, to mogliście zobaczyć. I <laughs> y, dobra. Przywitaj, y, gram teraz y, cztery, trzy osoby. Y, trzy osoby ze mną grają. Zbieram osoby jakby co na D C. Zbieram, jak ktoś chętny. I tak, gra ze mną Panda, Mejerek, chwilka, nie mów nic. Chodzi o to, że jak jest panda, to piszcie sobie w niku panda, to będziecie w mojej grupce. Panda i potem zrobię jakiś konkurs o, z mojej grupy. Dobra. Przywitaj się, Panda Mejerek.
Elo.
To jest Panda Mejerek. Będziemy znów grać. Yy, nie zwracajcie na nick. I poproszę montażystę, żeby jakby yy, zmazał ten nick u ciebie. Nie? Ten nick i tu u góry po prawej ten nick. Widzisz tu i tu. Ej, gra ze mną Masio. Masio, przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. I gra ze mną Czarny Mrok. Przywitaj się.
No, siemanko.
Znów ten. Jak się nie wytrzymać? Yy, dobrze, za to, że wylosujmy osobę. Czarny Mrok już był. Masio. Masio, powiedz, ile ma być lajków, żeby był następny odcinek.
Yy, piętnaście.
piętnaście, nie wiem, czy dadzą radę, bo to mało, mało, ale mało osób jeszcze jest. piętnaście lajków w górę i następny odcinek. Z taką grupką jak Masio, Czarny Mrok i Mejerek. Zapraszam. I jak chcecie sobie zmienić nick, jak na przykład ma Panda, Panda Mejerek, to sobie zrobimy odcinek z tego specjalnie. Dobrze. Zagrajmy już. Czekamy już długo. No matko, za chwilę pokażę to na... Nie wiem, zrobię taką wielką. Yy, zrobię taką wielką, co Mejerek napisał. I tak na cał, całym ekranie.
Znaleziono grę.
Zobaczymy. Co mają napisać? Kubek?
Kubek.
Kubek. Piszcie kubek i będę, będę dawał serduszka, kto napisał kubek.
I w ogóle możecie zbierać te serduszka. Zróbmy tak, że zbierajcie serduszka, nie? Po uzbieraniu tam nie wiem ile serduszek, nie? I powiem, kiedy zbieram te serduszka.
Sowa, chodź, chodź, sowa, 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 ze mną.
Yy, no czemu? Idźcie ktoś A, no idźcie A.
No właśnie idziemy.
Tutaj mamy początkowego Masio, to początkowy. Jesteś proszę.
Możesz
No chłopaki, ja tryharduję, nie to co wy, nic nie robicie w tym meczu.
No, masz rację, ale że Czarny Mrok lepszy ode mnie? Co?
S.
Dobra, chłopaki. Co mi da dron?
Dron leci, z dronem kierujesz jak normalnie. Jak strzelisz strzałką, to jakby widzisz go. Widzisz ziomka.
Widzisz go przez ścianę.
Widzisz ziomka.
Dobra, odpalam drona.
Jak się rusza. Ale leci jakoś nie, że w, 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 ścia- w ścianę lecisz, tylko jakoś stabilnie.
Cienie wędrują.
Nie?
Dobra, chłopaki.
I oceniajcie moją
Dobra, wiem gdzie jest jeden.
oceniajcie moją twarz od jeden do dziesięciu w komentarzach. I mówię, to będzie,
Mam ich tutaj. Wszyscy są na A.
Załatwiłem wroga.
kto będzie jakby, kto będzie wykonywał moje no, te rzeczy, które bym chciał.
Trójka zabita. Zabieram wizję.
Został jeden wróg.
Ej, dajcie zrobić. Ej, Esa.
Bezwartościowi martwi głupcy.
Ada, Adamio, coś ty zrobił?
Proszę to klipować.
No ja nie umiem w tą grę.
Klipować to proszę. Poproszę was.
Nie, montażysta to usunie.
Klipować.
<laughs> Nie, żartuję, nie.
Nie usuwać tego. Klipować to. Zrobiłem asa.
Kasuj to. Ej, co mi da Q?
Kamerzysta, usuń teraz to, co powiem.
Y, Q y,
Masz taką strzałę
Lepiej
chyba to są...
elektryczną. Dobra.
Ej,
Nie możemy
Co, Dawid?
chodźcie na A.
popełnić błędu.
Chodźcie na A, please.
Ale po... A mam iść? Już się robi.
Wypuszczam osłonę. Nigdzie się nie
Shiftuj, shiftuj.
Patrzcie, jak będą uciekać.
Jest tutaj. Kampi przy tobie.
Pan Mejer. Pan.
Został jeden wróg.
Ej, y, chodź, y, oni są na...
Koniec.
Nice.
Na razie.
Poświęciłem się.
Chłopaki, ja nic nie umiem.
Ile masz killi? Masz jeden. No dawaj jakieś...
Ale zdradziłem. Dałem Majerkowi killa.
Dawaj jakieś... pięć killi dzisiaj zrobisz chyba, nie?
Ja go
Nie.
Ktoś mi pomoże?
ogólnie słyszałem.
Za trudne.
Danke.
Ale zrobiłem asa. Chwalcie mnie w komentarzach. Chodź, jestem prosem. A ciekawe, ile osób będzie oglądało do końca.
No bo ty wchodzisz i...
Na pewno, na pewno Czarny Mrok będzie oglądał do końca, bo on zawsze ogląda rzeczy.
Ja.
A na przykład takim,
No bo mi się zawsze nudzi.
Cienie wędrują.
na przykład taki Majerek nie ogląda do końca.
Precz!
O nie! Zostałem ujawniony! Pomocy!
Biegnę.
E, A! Poszli na A.
Dawaj, dawaj! Dobrze, jeszcze po prawej.
Mam killa!
Został jeden gracz.
Nie!
E, o, widzisz go. Możesz go skanować, ale już go nie widzisz.
Spike podłożony.
Dobrze, jak robi?
Został jeden wróg.
Ale jestem pro!
Dobrze, dobrze.
Jeszcze, je, dawaj, jeden ziomek został i jeden kill. Jest na A. Podłożyli spajka, bombę podłożyli. Ale ziomek ma...
Biegnę!
Jak ma fajny nick. Taki trochę... Sowa ma fajny nick.
Brak ładunków.
Pierd z dupy. To trochę nie wiem. Dobrze. Prawie.
Ale ja, że ja pobrałem aimbota?
Nice! Tomek.
Ale... Ale...
Nice. Tomek, powiem ci tak, jesteś najlepszy.
Jakiego masz aimbota?
A, z te, takiej stronki skill.
Ej, ale Masiu, wiesz co? Powiedziałeś przed chwilą, że nie dasz rady zrobić pięć killi, nie?
Wyprzedził mnie.
I patrz, ile masz teraz.
Ale że ja lepszy od czarnego mroka?
No. A w
What
Ej, nie wiem, co to za
ogóle...
Majerka?
broń, to co ja mam, ale to ta broń, którą mam, jest O P.
Prawie... To jest jak K Akac. Wiesz co?
Tak zwany wandal.
Wiesz co, Masia?
O, Wandal jest...
Prawie zrobi...
Co?
Masio, prawie zrobiłeś to. Prawie zrobiłeś asa.
Ace'a.
No.
No.
Tylko ty ci mówiłeś, że mam ci pomóc, więc ci pomogłem i zabrałem jednego killa. Jakbyś sobie poradził, to byś miał asa.
<laughs>
Jesteś pomyłką.
O, jest.
Wypuszczam osłonę.
Mam typa.
Mam spajka.
Tu jest broń.
No nie, kurde.
Ej, ja... Nie.
Mam spajka.
Dobra, jeszcze nie ruszył. Nice.
Bo ty nie musisz we mnie, nie?
Uff, chłop, co przez ścianę normalnie zabija.
Masz typa? Uważaj, bo tu może być.
Został jeden wróg.
Trójka zabita.
Zabrałem ci killa?
Nice.
Tu jest broń.
Nie, no nieładnie.
Przepraszam. Zobaczę, czy jest A F.
Dziękuję.
Nie ma awka. Nice.
Nice.
Ile mam killi? trzynaście.
Serio, dwa H P zostawiłem.
I Masio sześć killi, a mówię, że nie, nie da się, nie dasz rady pięciu.
<laughs> Ja wykoksiłem.
Teraz sześć? No to teraz daję ci challenge, zrób dziewięć killi. A to łatwe, bo ty...
I bądź M V P.
Dobra, dam radę, dam radę, hopie, patrz na tą rundę.
Bądź M V P.
Pa, patrzę, dawaj asa.
No, może aż tak to nie.
Dobra, ja...
Nie no, na pewno dasz radę.
Nie dam. Dobra, czekaj, patrz. Tutaj mam łuk w łapie i od razu strzelam łukiem.
Dawaj.
Cienie wędrują. Ach!
Ała, są.
Że u mnie nikogo nie ma?
Ale u mnie jest, pomóż mi, bo ja jestem nubem, ty jesteś lepszy ode mnie.
<laughs> Wiem.
<laughs>
Patrzcie, jak będą uciekać.
Idę ci pomóc.
Zabicie, zabicie jednego.
Bu.
Leży?
A ładnie to tak kraść. Luczki.
Plantuję. Plantuję.
Spike podłożony.
Nice.
Został jeden wróg.
No, nice. Oni są tam. Ale że ty...
Raszuj. My jesteśmy... Leży. O nie, odsuń się.
No, Adamio!
Nie!
Nic nie widzę!
Chcecie?
Adamio, krad...
Daj, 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 daj!
ukradłeś mi killa.
I?
Demkę?
No tutaj był typek, ja go miałem zabić.
Doskonale.
<laughs> Ja ci nie dam zrobić tych trzynastu kili.
Fragi.
Ale dziewięć miałem zrobić. Jakie trzynaście, co?
Dobrze nam idzie. Ale bądźmy jeszcze lepsi.
No, miałeś trzynaście zrobić, nie dziewięć.
Dla frajdy.
A nie.
A, no to nigdy nie zrobię.
A nie, żartuję, dziewięć miał być.
Ale zrobiłem sześć, ale zrobiłem sześć, to jest dobrze.
No, przynajmniej.
No, zrobiłeś pięć, które miał być.
Sześć.
Oj, nie wiem, co, co to znaczy, bo jestem...
Nie wiem.
Nie umiem angielskiego.
Ale co, co znaczy?
O, poddali się.
Co?
Obrońcy wygrywają.
Jezus Maria.
No nie, no jak ja miałem zrobić niby chociaż dziewięć kili?
A,
Nie no, jak się poddali, to nie wiem, no.
no tak, trzynaście, trzynaście do dwóch.
Piszcie w, piszcie w komentarzach e, drużyna... Nie, o, a, M V P. Ich drużyna noob. Tak. Co, może następny odcinek będzie? Chcecie?
Tak?
Dobra, dobra, cicho, cicho, cicho.
Ale to było po g, g, g.
To było na koniec.
Czekaj, stop, stop, stop,
Poczekajcie chwilę, tylko
Yy, cicho, cicho,
mam pytanie.
zmienię sobie.
za chwilę będziesz. Yy, to by było już na koniec, na dzisiaj. No nie na dzisiaj, no tam później. Yy, to by było na koniec, do następnego odcinka. I szybki odcinek. I teraz yy, pożegnajcie się. Mejerek.
Bajo.
Dobra.
Dobra. A do widzenia.